Cześć, witajcie. Jeszcze kątem oka patrzę, czy tu się dobrze wszystko prezentuje. Dzisiaj będziemy odpakowywać sobie paczki z urządzeniami do testów, a będzie to Dedra. Dedra SAS+ALL. Kolejna paczka od Dedry, kolejne narzędzia do testów, do przetestowania i kolejne filmy będą się nam pojawiały na kanale z tymi narzędziami, urządzeniami. Jeszcze nie widzicie, ja już widzę, co to jest. Tak myślałem po kształcie tej paczki. Proszę bardzo. Bezszczotkowy odkurzacz. Bezszczotkowy odkurzacz akumulatorowy. Zrobimy sobie szybciutki unboxing tutaj tego wszystkiego. O kurczę, i zobaczymy, ile tutaj jest ciekawych rzeczy w ofercie DEDRA SAS+ALL. Mają tego trochę. Trzeba przyznać, że jest to bardzo rozbudowany system. A odkurzacz kosztuje tam jakieś parę stówek. Nie wiem, czy 4, czy 5. Nie pamiętam. Całość zapakowana w folię i karton. Papierologia, którą sobie przejrzę później. Folię rzucam tam, potem to posprzątam. Szczotka. Moi drodzy, zainteresował mnie ten odkurzacz z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to odkurzacz akumulatorowy i to mi się podoba. Niewielki odkurzacz akumulatorowy, taki do ręki. Czasami, tak jak teraz mam na tej robocie, zdarzają się takie sytuacje, gdzie muszę powiedzmy przez dom przejść i poodkurzać. No nie, tam to, co naniosłem na butach. I właśnie taki odkurzacz jest do tego idealny. Również na przykład do takiego finiszowego odkurzenia tam gdzieś na panelach, nie? Jeżeli nie chcemy, powiedzmy, przynajmniej na tej robocie, tak jak to tam będę akurat miał do odkurzenia, no nie? Nie chcemy dużego odkurzacza taszczyć znowu po piętrach na górę, z jakiegoś powodu jest on na dole, mogę użyć mały odkurzacz. I również jak kończę dzień pracy, chcę tam, wiecie, ogarnąć trochę tą klatkę schodową czy te korytarze, przedpokoje, to również mogę się posłużyć niewielkim odkurzaczem. Z drugiej strony taki mały, niewielki odkurzacz biorę też na wakacje i pewnie w tym roku na wakacje również może Dedrę wezmę. Potestuję, zobaczę, jak się Dedra sprawdza przy odkurzaniu takiego domku. Dobra, szczotka, moi drodzy, może nie szczelinowa, ale taka szczoteczka do odkurzania nawet w samochodzie czy w jakichś zakamarkach, to też jest fajne. Czy na przykład z góry listwy przypodłogowej i tak dalej, można tym przelecieć. Szczotka, która ma dwie funkcje. Funkcja bez bez włosia, czyli na przykład dywany, czy w samochodzie może dywaniki samochodowe oraz z włosiem, nie? Żeby sobie tam nie poniszczyć, porysować czegoś, no to można z włosiem. Fajnie, dwie szczotki mamy w zestawie już. Trzecia szczotka to jest właśnie szczelinówka i ta szczelinówka, moi drodzy, również jest ciekawa. Ona jest podobna jak te szczelinówki właśnie, które mamy w odkurzaczach tego typu, czyli ma tutaj dziurki, żeby go po prostu nie nadwyrężać, no nie? To lewe powietrze będzie wciągane, no i też będzie fajnie to działało. Ja mam jeszcze Dysona w domu, używam, to może sobie porównam, jak to będzie w porównaniu po prostu taki droższy odkurzacz i tańsza wersja, ale niekoniecznie w jakiś sposób gorsza. Zobaczymy. Bezszczotkowy odkurzacz. Dzisiaj nie będziemy go specjalnie omawiać, rozpakujemy i może to uruchomię, nie? Mam tu jakąś baterię z Dedry? To skoczę. Albo odpakujemy drugą paczkę, tam powinna być jakaś bateria. No i rura. Rura, która nam przenosi również zasilanie, czyli szczotka z silnikiem będzie nam działać i będzie jeszcze skuteczniej ta praca przebiegała. Mamy również bazę. Baza na ścianę i baza, moi drodzy, na dwie rury jakieś, dwa akcesoria, plus odkurzacz, ale odkurzacz nie będzie wisiał z bateryjką, będzie trzeba bateryjkę sobie ściągnąć. No tak to jakoś tutaj, aha, to jest w ogóle te akcesoria są u góry, nie? Więc tak to działa, w ten sposób to jest zorganizowane. No zobaczymy, czy u mnie ten pomysł z taką bazą bez akumulatora się sprawdzi, aczkolwiek dobrze jest na dłuższy czas i kołeczki, nie? Na dłuższy czas ten odkurzacz, jeżeli jest nieużywany, no to tą baterię wyciągnąć, jak to w urządzeniach akumulatorowych. Fajne te opakowania mają. Trzeba przyznać, że tutaj pod względem jakby no, takiego designu tych opakowań, to Dedra wymiata. Naprawdę bardzo, bardzo fajne opakowanka, które informują nas już o, może nie o wszystkim, ale o bardzo wielu rzeczach. Zobaczmy, co mamy tu. I tym samym też się dowiemy, czy jest wszystko wysłane.
Chyba wszystko. Daj se nabrudzę, bo są te pościnane tektury. Akcesoria do kompresora. Pan sam. Ja sam. Pan sam. Kolejne akcesorium do kompresorka. Wąż. Również. On jest dedykowany akurat do kompresora akumulatorowego. Jest jakaś bateryjka. 5.0. Chyba piątki jeszcze nie mam. Tu jest jeszcze jakaś bateryjka. O kurczę, 4.0. 4.0. I jeszcze jest jakaś bateryjka. Sporo tych baterii jest do wyboru, do koloru. 4.0. No, kilka tych baterii trzeba mieć, jak się ma system akumulatorowy, żeby po prostu ciągłość pracy zapewnić. I przy tych testach Dedry tych kilka baterii nam na pewno nie zaszkodzi. Moi drodzy, będzie się testowała również szlifierka kątowa. Zanim wyciągnę tą szlifierkę z opakowania, to chciałbym odpakować jeszcze kompresor. To jest rzecz, która mnie interesuje bardzo i jest to rzecz ciężka. Kompresor akumulatorowy, moi drodzy, który będzie się testował, raczej mam go w planach używać na warsztacie jako na narzędzie, urządzenie warsztatowe do czyszczenia, przedmuchiwania jakiegoś sprzętu, do serwisowania, do pompowania również rowerów, ale mogę go zabrać, no nie, bo jest to rzecz akumulatorowa, więc będzie można sobie to zabrać, jeżeli będzie taka potrzeba, nie? Gdzieś na robotę, ewentualnie na jakiś wypad, wyjazd, na którym mógłby on być potrzebny w jakiś sposób. No spoko. Pudło, jak się odpakuje, to nie jest już to aż takie drastycznie wielkie. No, bardzo sympatyczna maszynka, bardzo sympatyczna rzecz. O kurczę, i on jest na dwie baterie. Wujek, to dobrze, że tych baterii kilka jest. Co my tutaj mamy? Ano my tutaj mamy wszelkiego rodzaju końcówki do pompowania. Do pompowania No wszystkiego w zasadzie. <laughs> I wentylków samochodowych, i jakichś tam dmuchanych zabawek i tak dalej. Myślę, że muszę do tego celu, żeby to tutaj ogarnąć porządnie, sobie przeczytać instrukcję, ale możemy podłączyć na szybko. Dobra. Niech będzie. To w ogóle ma... No muszę poczytać o nim trochę. Ale chcę, żebyśmy go dzisiaj już uruchomili, więc spróbujemy go uruchomić od razu na tym filmie. No, ciekawy jestem bardzo, jak to będzie, jak on będzie działać. Czy jest hałaśliwa bestia, czy nie. I ten kompresor to też nie są jakieś wielkie pieniądze. Ok. Wężyk 2,5 metra gdzieś mi się tam rzuciło. Pstryk. Pstryk. I teraz nie wiem, czy ten osprzęt mi tu będzie pasował już. Nie, jeszcze nie. On mi będzie pasował. Kurczę, nie, muszę naprawdę. Trzeba będzie, tylko nie wiem, czy ta instrukcja tam gdzieś jest, czy ja ją gdzieś wywaliłem. Weźmy pistolet taki zwykły. Zwykły, zwykły, niezwykły. Zamocujmy go z przedłużką. I dwie baterie są potrzebne. Nie wiem, w jakim stopniu są naładowane, ale my chcemy te piąteczki tutaj sobie wrzucić. I jedną, drugą. I chcielibyśmy to urządzenie sobie odpalić.
Właśnie wiedziałem, że czegoś mi tutaj brakuje. Brakuje mi filterka z tyłu, który należy sobie tutaj wkręcić, żeby nam kompresorek nie zaciągał brudu i pyłu. No i co? Nabiło się do 8 atmosfer. Nie? 8 bar. Ja pinkole. Ała. Nie wiem, czy to z czym to leci. Jakieś drobinki chyba z węża. Zanieczyszczenia ewentualnie z butli coś tam. No, wyleciało i aż bolało na rękach. Dobrze, moi drodzy. Pistolet do pompowania, pistolet do przedmuchiwania z takim dłuższym, jak to nazwę, dłuższą końcówką, no nie? Żeby gdzieś tam ewentualnie w urządzeniu dało się dojść i przedmuchać. No i to ma trochę siły, bo to jest... Ja cię nie mogę. Dobra. Fajnie, do przedmuchiwania rewelacja. Być może nie jest to jakiś duży kompresor, być może jego parametry nie są porównywalne z ogromnym kompresorem, ale na moje potrzeby, na to, co ja potrzebuję na warsztacie i do czego, że tak powiem, mam w głowie ten kompresor, to to jest rewelacyjne, rewelacyjne urządzenie. Wyłączę sobie go. Dobra, moi drodzy, otwórzmy sobie jeszcze szlifiereczkę. Kompresor fajna zabaweczka, nie powiem. Otwórzmy sobie szlifiereczkę. Tutaj też mamy instrukcję, ale do tego urządzenia instrukcja nie będzie mi niezbędna. Uchwycik boczny z redukcją drgań, czy z antywibracją jakąś. Kluczyk, który jest schowany w tym uchwycie również, więc to jest też dość ciekawa opcja, że ten kluczyk jest zawsze z nami. Niewielka szlifiereczka na silniczku bezszczotkowym. No, sympatyczna se jest. Bardzo ciekawe urządzenie i będę chciał to urządzenie sobie przetestować. Jak to jest? Gdzie jest ta strzałka? Aha, tak się kręci, czyli zazwyczaj to mam chyba z tej strony. Będę chciał to urządzenie sobie przetestować również na robocie przy pracy z płytkami, przy płytkowaniu, wiercenie, cięcie i tak dalej. Czy my tutaj mamy regulację obrotów?
Na tym urządzeniu nie widzę. A więc regulacji jako takiej nie ma. Filterki do obiegu powietrza, no ale nie ma regulacji obrotów. Nie wiem, czy to przeoczyłem, czy... A, na bok. O kurczę. Ale pasowałaby mi tu regulacja. No ale nie widzę. Dobra, moi drodzy, wygląda to sympatycznie, miękki start, hamulec. Będę się bawił tym niewielkim urządzeniem, które też bardzo ładnie wygląda. No, może taką w ogóle taką skrzynkę, zestaw sobie złożę już, bo już kilka tych urządzeń z Dedry mam i można by było tym pracować i porównywać sobie to ewentualnie, jak to się sprawdza w robocie. Aha. Włączamy. Aha, czyli to jest ok, bo już zgubiłem. Włącz, wyłącz jest poprzez naciśnięcie i mogę odkurzać. Drugie naciśnięcie dopiero wyłączy mi urządzenie. I na dwójce, na jedynce działa jakby, na niższym biegu. I zmieniam na wyższy bieg. No i sympatycznie. Oświetlenie robocze, wszystko jest, moi drodzy, ale te rzeczy będą omawiane już w kolejnych filmach po sprawdzeniu, po przetestowaniu. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy, trzymajcie się, hej!